Wierzymy w Ciebie, Chryste, napełnij serca swoim światłem, byśmy się stali dziećmi światłości. Któż jest wśród bogów równy Tobie, Panie? W blasku świętości któż Ci jest podobny? W Tobie jest źródło życia i w Twej światłości oglądamy światłość. Wierzymy w Ciebie, Chryste, napełnij serca swoim światłem, byśmy się stali dziećmi światłości. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Przystąpmy do Niego, a będziemy oświeceni. Wierzymy w Ciebie, Chryste, napełnij serca swoim światłem, byśmy się stali dziećmi światłości.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Każdego człowieka przychodzącego na świat Bóg oświeca i objawia mu przez swoje stworzenia niewidzialne tajemnice, aby uczył się składać dzięki swojemu Stworzycielowi. Oto teraz, skoro poszliście za światłem Boga, otwiera się dla was droga Ewangelii, abyście budując na tym fundamencie rozpoznali Boga żywego, który prawdziwie rozmawia z ludźmi, i abyście postępując za światłem Chrystusa zaufali Mu, zaufali Jego mądrości i każdego dnia życie wasze składając w Jego ręce, mogli uwierzyć w Niego całym sercem. Taka jest droga wiary, którą Chrystus chce was prowadzić w miłości, abyście doszli do życia wiecznego. Pytam więc każdego z was, czy jesteście gotowi pod Jego przewodnictwem wstąpić na tę drogę?
Jesteśmy
A wy, animatorzy, którzy przedstawiacie ich jako świadkowie i poręczyciele, i wszyscy, którzy tu stoicie, czy jesteście gotowi pomagać im, aby odnaleźli Chrystusa Pana jako Jego uczniowie i aby poszli w Jego ślady?
Jesteśmy gotowi.
A teraz, abyście mogli wytrwać na tej drodze, odmówię nad wami w mocy Chrystusa i Jego Ducha modlitwę o oddalenie od was wszelkich wpływów złego ducha, który chciałby was uprowadzić czy sprowadzić z dobrej drogi. Panie Boże Wszechmogący, Ty stworzyłeś człowieka na obraz i podobieństwo swoje, w świętości i sprawiedliwości. Kiedy zgrzeszył, nie opuściłeś go, ale w mądrości swojej przewidziałeś zbawienie przez wcielenie Twojego Syna. Wybaw te sługi Twoje i służebnice, uwolnij od wszelkiego zła i od niewoli nieprzyjaciela. Niech opuści ich serca duch kłamstwa, pożądliwości i nieprawości. Przyjmij ich do królestwa Twego, otwórz oczy ich serca, aby poznali Twoją Ewangelię jako synowie światłości. Należąc do świętego Kościoła Twojego, dawali świadectwo prawdzie i wypełniali czyny miłości według Twoich przykazań. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Słuchajmy teraz Słowa Bożego. Usiądź.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Wiedzcie, bracia moi umiłowani, każdy człowiek winien być chętny do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. Gniew bowiem męża nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. Odrzućcie przeto wszystko, co nieczyste oraz cały bezmiar zła, a przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Wprowadzajcie zaś słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Jeżeli bowiem ktoś przysłuchuje się tylko słowu, a nie wypełnia go, podobny jest do człowieka oglądającego w lustrze swe naturalne odbicie. Bo przyjrzał się sobie, odszedł i zaraz zapomniał, jakim był. Kto zaś pilnie rozważa doskonałe prawo, prawo wolności i wytrwa w nim, ten nie jest słuchaczem skłonnym do zapominania, ale wykonawcą dzieła, wypełniającym je, otrzyma błogosławieństwo. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Dasz światło życia idącym za Tobą. Dasz światło życia idącym za Tobą. Daj mi poznać drogi Twoje, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Dasz światło życia idącym za Tobą. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa.